Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Euro... Euro. Już mi się myli. Symulator farmy. Także w tym momencie część zbiorów jest już możliwa do zebrania. Także uruchomię kombajn. Zatrudnię pracownika. Ojoj, zmęczył się. Jeszcze raz. No. Teraz już, już się raczej nie zmęczy. Zbieram teraz rzepak. W następnej kolejności wezmę magazyn pszenicy. Maga- ten będę tankował. Włącz kolego światła. Tak, elegancko. I małej zmianie uległ stan kur. Jest ich teraz dokładnie, już pokazuję. Tak, to tutaj. Kur jest w tym momencie sto jeden. Jak Dalmatyjczyków. Mają do, dla mnie dosyć sporo jajek. Także mam zamiar z, zbić dość duży interes na jajkach. Wszystko co cały czas na tym samym save'ie. Cały czas ta sama przygoda się toczy. Kolejnej zmianie uległ. Co uległo? Już mówię. Kosiarka. Już nie mam tej malutkiej kosiareczki, ponieważ jak sprawdzałem, nie dałem rady zgolić całej trawy, która była tutaj. Skrzynia jabłek. No i tutaj też będzie kolej, jest kolejna zmiana. Nie dałem rady zgolić całego pola tą malutką kosiarką. Może komuś się to udaje i tak robi, ale mnie niestety się nie udało. Kupiłem ten czerwony traktorek, ja go już sobie zostawię. Zadłużyłem się w banku na astronomiczną sumę dwieście tysięcy. Trzeba będzie to oddać. Mam nadzieję, że z pomocą przyjdą właśnie zadania skoszenia trawy. Jak na razie ustawiłem zadania na co dwie minuty i czekam na to właściwe, aż będę mógł kosić tutaj.
Pole też już jest. O, prawie pełne. Gdzie jest? Jest. Pole też już aktualnie oczekuje na skoszenie, tylko pozostał tam taki mały skrawek. I w sumie tutaj też mam nadzieję, że do końca tego czasu zdążę. Zdąży urosnąć, zanim dojedzie tam kombajn. Szkoda byłoby się wracać. Dobra, jest pełne. Także w, tym, w tej chwili wezmę pług. Będę walczył pługiem. Po, w drzewo. Prosto w drzewo. I jest, tam jest mój pług. Słoń wydostał się. Nie interesuje mnie to. I kolejna zmiana to sprzedałem, żeby odzyskać nieco gotówki, podnośnik samojezdny. Klawisz X, złóż pług. Da się tak zrobić? Oczywiście da się. Dobra. Także opuszczam, literka V. I jadę. Tak, żeby prace już nie, nie przebiegały tak powoli. czternaście na godzinę. Ciekawe, czy osiągnę trochę więcej jadąc tym. No, do dwudziestu mogę jechać najwięcej. Także można sobie pomóc, przyspieszając trochę. Prędkość druga. Jaką ma prędkość? Troszeczkę za dużą. A z tego co mi wiadomo, to jak jedzie się za szybko, można odczepić pług.
A jak tam kombajn? Czy wysunął już rurę? Tak. To dojadę do końca za... O, przesyłkę z produktami kulinarnymi. Odrzucam. Elegancko. Także dojadę do końca. Zatrudnię pracownika na chwilę. Podjadę sobie, żeby rozładować kombajn. Dobra, pracowniku, pracuj. Jajek mam już siedem do zebrania. Także jest tego trochę. Elegancko. Tylko gdzie ja to mogę potem sprzedać dosyć dobrze? W gospodzie za tysiąc dwieście pięćdziesiąt. A co jest dalej? Dobra, odjeżdżam. Tutaj chyba wystarczy. O, puść to, nie rób bałaganu. Mobilny farmer. Odblokowano osiągnięcie. Okej, jazda tyłem. W sumie można by jeszcze od razu wprowadzić kultywator, żeby jechał zaraz. Fragment pola jest źle skoszony. Akceptuj. Ale pole golfowe gdzie się znajduje, a gdzie się znajduje moi... moja kosiarka? Dobra, pole będzie musiało chwilę poczekać. Jest moja kosiarka.
pięć sześćset. Całkiem nieźle. W tą stronę. Pasowałoby założyć od razu jakiś obciążnik naprzód. Z tego względu, że ten typ kosiarki wydał mi się najbardziej zgrabny, dlatego go wziąłem. Ten typ kosiarki jest troszkę cięższy, dlatego robi taki problem ze sterowaniem. Okej, mam nadzieję zdążyć. Włączam światełka i jadę. Tutaj troszeczkę skręcę. Czy da się jechać? Nie. Więc pojadę tędy. Też nie da się pojechać. Tu są kolejne pola do kupienia. Trochę odludne i odległe. Ekstra. Tędy da się, dało się przejechać. Także spokojnie można manewrować między jednym polem, między polem golfowym a polem kempingowym. Droga nie jest jakaś straszna. I chyba będę z tego korzystał i na razie jechał na jednej tej. Na jednej kosiarce. Będzie troszkę z tego jazdy, ale damy radę. No i już niedaleko. Kosiarka mała nie dała rady. Niestety, robiłem wiele prób, ale nie dała rady. Rozłożę. Pod literką B czai się włącz. Magiczne włącz. A, zakłócenia. To jest to. Także koszenie rozpoczęte. Mała nie dała rady. pięć minut. Powinno mi chyba wystarczyć.
Ok. Tempomat ustawiony na trzy. Czy daje radę? Jak na razie daje. To jest akurat prędkość maksymalna. cztery minuty. Całkiem, całkiem przyjemnie. Mnie się podoba i tego akurat zakupu nie żałuję. Tutaj troszkę zostało, ale to się wytnie. Można by powiedzieć, że w ciągu... Trzeba dojść do wprawy, że w ciągu chwili można skosić prawie praktycznie całość. Wow, zostało trochę. Elegancko, to jest przepiękna rzecz. Także to zostaje, ta kosiareczka zostaje na razie. Dosyć sporo grosza wpadło, nie dość, że za premię czasową, to jeszcze za samo zlecenie. Także mogę powiedzieć śmiało, że ten sposób jest opłacalny. Ale tu wytworzył się mały konflikt. Oni ciągną kasę. Daj to, co masz. Jest gotowy do pracy, tyle że ten mu przeszkadza. Jeden drugiemu. Ale mniejsza z tym. Trzeba zwolnić tego pracownika, opuścić ten pług, poprawić.
Gdzie jest kombajn? Dobra, kolego. Ty musisz na razie zaczekać. Musisz zaczekać, aż tamten kawałek pola będzie możliwy do skoszenia. A my jedziemy tutaj. Dobra, zapominamy o innych zleceniach w tym momencie. Brak wózka widłowego i samojezdnego z widłami. A w najbliższym czasie mam zamiar, mam zamiar go kupić. Wow, tu mi się coś wymskło spod kontroli. Także tę część mogę jeszcze spokojnie przejechać. Dlaczego nie zatrudniam? Większość robię sam. Z tego względu, że pracownicy zabierają kasę. Jakbym miał większe, więcej pola, więcej możliwości, to bym non stop kogoś zatrudniał, żeby jechał za mnie. A i bym się zajmował w tym momencie czymś innym. Także mógłbym to od razu przeorać w sumie kultywatorem. Tak, tak zrobię. Tę część od razu prze-, przejadę kultywatorem. Tylko dojadę tu do końca. Ekstra. Ty się rozłącz. Ty jedź i pracuj, ponieważ całe pole jest już gotowe. Trawa kemping. No, to mi się podoba. Kolejne trawiaste zlecenie. No i pasowałoby mi tu w końcu założyć ten ciężarek. Ale to następnym razem. W następnym odcinku ciężarek już będzie. Także jeszcze jadę skosić tą trawkę. Zamierzam zabrać ten bonus.
W postaci pieniążków za szybkie koszenie. I plus jeszcze pieniążki za skoszenie. Ekstra. Coś fajnego. Jakby tak postawić dwa takie ten traktorki, wcale nie musiałbym tracić czasu na dojazdy. O! Zbieram na kolejny traktor. Pożyczki nie mogę wziąć, także muszę działać przy tym, co mam. Jeździć w jedną i w drugą stronę, plus jeszcze zajmować się tym polem. Na skróty, tak, na skróty. No i tak w ogóle kasa z zadań też nie jest mała. pięć tysięcy. No i potem pasowałoby zająć się kasacją długu. Wow! Się nie wpakować. No i gdzie jest ten zarośnięty kemping? Dziwne trochę, bo on zarasta. Zarasta cały czas w takim samym tempie. Okej, jazda z koksem. Jadę naokoło. Traktor mi na to pozwala. Także chyba idealnie całości nie trzeba skosić. Żeby skosić jak największą. Jak najwięcej. No i kolejna sprawa, wyboje. Ogromne wyboje.
Tak samo było na polu golfowym. Świetnie, kosi się jak marzenie. Nie to co ten mały pierdzik. Dobrze, że wtedy nie nagrywałem, bo bym się skompromitował całkowicie. Pięknie, kolejna kasiorka. To jest coś wspaniałego. Dobra, to trzeba wyłączyć. Odjechać i zająć się polem. Kombajn pełny. W sumie przyczepa też zaraz będzie pełna. Także będę jechał do silosów wys- wysypać wszystko. Dobra, jest sto procent. Także dziękuję, że oglądaliście. W tym miejscu zakończę swój odcinek. Komentujcie, subskrybujcie i zapraszam do oglądania następnych odcinków. Pomysł z trawą zajebisty i sprawdzony. Nie kupujcie małego, nie opłaca się. Lepiej kupić dwa i normalne traktorki, które dosyć szybko jeżdżą. No i oczywiście do tego jeszcze obciążenie. Na razie.